Właśnie robimy akcję, szykujemy tę książkę gęstą zaangażowania muzyków sceny reggae w Polsce. W imieniu zespołu KoNoPiAnS sam się tutaj dorzucam flamastrem i treścią. Także wspieramy gorąco akcję dla osób starszych poszkodowanych onkologicznie. Już za kilka miesięcy, może za rok, ta książka nabierze gęstości epicko-lirycznej. No i będziemy mogli startować w licytacji. Także serdecznie pozdrawiam w imieniu KoNoPiAnS. Wspieramy całą akcję. Dzięki piękne.